Hej, hej ludziska, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dying Light. Słuchajcie, wywaliło nas do tej bezpiecznej strefy, ponieważ ostatnio no taki fail poleciał, że normalnie aż, no... Sam byłem w szoku, <laughs> że kuźwa... Nie udało mi się rozpoznać zombiaka. Czemu ty tu nie chcesz wyskoczyć, geju? Nie rozpoznałem wybuchającego zombiaka, pomyliłem sobie go, no i wyszło jak wyszło, wyszła kupa. Bo zginąłem. Krótko mówiąc, po prostu wybuchłem od tego gówna. O! No i tak miał zrobić od samego początku. Jezu, co to tak się tłucze? Dobra, dolce, dolce. Już wybucha? O! Wybuch, dobra. Zajebiście. Tam są chyba te gówna biegające, no. O nie. Aha! Tak, tylko że tutaj tam, że tak powiem, są te bandziory całe. O fuck. To są same gówna wybuchające, nie? Ja nie mam pytań w ogóle, co tu się dzieje. Otwieranie trudne. O. O cholera. No, do łatwych to widzę nie należy. Okej, mamy to. Ale 41 wytrychów to jest naprawdę ogromna ilość. Moim zdaniem. Dobra, mamy młotek, mamy... Co my mamy? W sumie nawet nie wiem, co to było, ale coś chyba fajnego. Gwoździe. Dobra, czy coś jeszcze tutaj pominąłem? Chyba nie. Weźmy, zamknijmy to lepiej. Wejdź do środka. No, ciekawe, co tutaj jest w środku.
W szkole widziałem Tahira. Razem ze swoimi ludźmi wynosił z budynku mnóstwo rzeczy. Co oni planują? Widziałem też, jak zabija jednego z cywilów. Podły morderca.
Muszę się zakraść do budynku. Mam nadzieję, że jest tam gdzieś antyzyna.
Uwielbiam po prostu te dialogi słuchać podczas wczytywania, to jest no normalnie miód na me uszy.
Dobra, Jade, jestem w środku.
Uwielbiam to, naprawdę.
Posprawdzaj klasy. Najpewniej zapasy trzymają właśnie tam. Powinny być jakoś poopisywane. Żargon wojskowy jest dość prosty, nie powinno być problemu z rozszyfrowaniem.
Okej. Jakieś dziwne dźwięki tutaj są w ogóle wydawane. To strasznie dziwne. Zombie tu jest chyba. Gaza. Przyda się. Okej. Zobaczmy tutaj. Nie wiem, no mi się wydawało, że ja słyszę gdzieś zombie, ale mogę się mylić w sumie. Okej, tutaj byliśmy. Wow, co oni zrobili? Wytrych. Zapasy. Nie mówię, tu jest gdzieś zombie. Wow, wódka w szkole, nie? Alkohol, autentycznie. To już chyba jakaś nowoczesna szkoła była. Chemikalia, no to już bardziej. Okej, tu nic nie ma. Zobaczmy tutaj. O, gdzieś coś zielonego widziałem. Tam jest. W środku coś. O, o. Tam ja nie za bardzo chcę iść na dół, ale pewnie tam trzeba będzie iść. Znając moje cholerne szczęście. Papierosy, serio, alkohol. Kurde, jak tam się dostać? Do tej klasy obok, no to jest ciekawe, czekajcie. Tutaj są jedyne drzwi chyba. No tak, tutaj są drzwi. I tam gdzieś są drzwi. Czekajcie, tędy, tędy, tędy. Tutaj to jest to. Słyszę zombie. I to jest to, ale tam nie da się wejść, no wytyfy. Tam jakieś fajne rzeczy są chyba w środku, coś mi się wydaje. Dobra, czekajcie, pozmieniajmy sobie może. <clears throat> Zwykły młotek na przykład na, nie wiem, na klucz, nóż na to, saperkę na to i będzie ok.
Nie mówię? Nie mówię, że musimy, kurde, iść tutaj. O, już się boję w chuj, nie? Już się boję w chuj. Pierdolę, te dźwięki są tak kurwa przerażające. Jezu, co tu się stało? Mam nadzieję, że ty nie żyjesz.
Ruszcie się, cholerne łajzy! Nie mamy całego dnia, a nie uśmiecha mi się zostawać tu na noc.
Wytyfy?
Czy któremuś z was, durnie, wpadło do głowy sprawdzić piwnicę? Pewno, że nie, skoro klucz wciąż tu jest.
O, o.
Brać się do roboty!
O, o. Niedobrze. Dobra, ale przeszukamy wszystko, dosłownie wszystko. Dobra. Dzida. Plastik. Aerozole. O, o. Jezu. Za porąbane dźwięki w ogóle. Nie wiem, jakby ktoś łaził? <gasps> Woluju. Nie ma tak po ciałach sobie przejść, nie? Woluju, jak to wygląda.
A ty kto do cholery jesteś? Chłopaki, ktoś tu jest! Co?
Wyłącz to cholerstwo! Zaraz zaczną tu ściągać krzemieńcy!
Kurde mać.
Kogoś, kogo tu nie powinno być! Znaleźć go i zabić! Tylko na tyle cię stać!
O, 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 o.
Kurwa mać, Crane! Wyłącz ten alarm, albo zaraz będzie tu tłoczno! Znajdź kanciapę stróża. Tam powinien być wyłącznik.
No fajnie, tylko gdzie ona może być? Woluju. O, fuck! Nie mogę zginąć, nie mogę zginąć. Fuck, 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 fuck. Okej, żyję. Chodź. Kurde, za dużo ich tutaj, no. A ja nie mam broni.
W przejściu jest ich chyba najlepiej atakować. Ała! Ty geju. Kuźwa mać. O, pięknie. Po prostu pięknie. Kurde. Oj, daj mi wyjść, fuck. Nie wierzę. Czekajcie, czy ja coś mam może do takiego... O, płonące gwiazdki. God damn it. Czemu ja tego nie wrzuciłem sobie tutaj? <laughs> O! Fuck! Dobra. Nie wiem, czy ten koleś spieprzył, czy coś się z nim stało. Dobra, spłoniesz, czy nie spłoniesz w końcu? Nie, jest tu gdzieś ten typ. Gdzieś on tam jest, dobra, nieważne. Serio? Ty jeszcze żyjesz? Really? Obydwaj żyją. Fajnie. Okej. Gwiazdki troszkę mi pomogły w sumie. Nóż do patroszenia. O! Ma to mocne gunwo. A, dobra. Bierzmy to wszystko. W ogóle ta muzyka jest tutaj masakryczna, kurczę. Pusto. Tu nic nie ma, ale za to tutaj coś jest ciekawego widzę. Bo to są te skrzynie takie. Nie, to nie jest nic ciekawego w sumie? Serio? Co to jest? Francile? France? Made in France. Jakieś France to uszyły, nie? O! Gaza, gaza. Spoko. Deficyt gazowy widzę, kurczę, uzupełniony. Alkoholowy też. Mogę tu otworzyć drzwi? Halo? Nie mogę. Serio? Szukaj antyzyny. No gdzie ja mam ją szukać? W dupie?
Bo trochę tego nie ogarniam. Jeżeli tutaj nie mogę przejść, to gdzie ja mam iść? Ha. Ciekawe. O, tutaj jeszcze ominąłem. Rewozol. Gdzie ta antyzyna może być pieprzona? Już się cofnę normalnie. O! Patrzcie, ile tam rzeczy jest jeszcze na górze. Wypierdalaj. O ty gnojku. Ała! Kurde, pieprzone krzesło. No ładuj żeż tą kurde staminę swoją zakichaną. No masakra. Ho, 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 ho. Ale dostał. Wyryło. Dobra, teraz tak. Dostaliśmy tutaj przykaz iść w dwa miejsca. O kurde! Skąd ty żeś się wziął? Ała. Hu, hu. Brak miejsca w ekwipunku, dobra. To w takim razie zrobimy to w ten sposób, że ja wyrzucę ten zwykły młotek. Upuść, a podniesiemy sobie to. O właśnie. No i tym sposobem mamy nówkę sztukę nieśmiganą. Aha, tu się teraz otworzyło, spoko. Spoko, spoko. Czyli eksploracja widzę dalej. O! Jezus! Ja pierdolę! Ja pierdolę! O, ale żem się wystraszył. O kurwa! <laughs> Pieprzony zombie! W kiblu! W pieprzonym kiblu siedział! O luju. Nienawidzę tych zombie, nie? O, całe szczęście. Myślałem, że to kolejne kible. Już bym tu nie wszedł. A teraz się będę bał do kibla i się wysrać normalnie. Ja pierdolę.
Ach, masakra. Dobra, czy my coś tu mamy? To jest tylko chyba wyjście z tej sali, tak, tak. Okej, po tej stronie coś mamy, nic nie mamy, tu się pali. Tutaj jest koleś. Wow! Ty pedale. Hehe. Idiota. Kurde. Muszę się przyzwyczaić do tego, że oni... O, właśnie. Jak oni raz uderzą, znaczy jak ja go raz uderzę, to muszę właśnie o tym pamiętać, żeby odskoczyć zaraz. Gaza, spoko. Widzicie, to jest kurczę mać naprawdę gra przeznaczona dla takich ludzi jak ja. Dla takich ludzi jak, nie wiem, Rock. Tacy ludzie naprawdę jak my uwielbiają po prostu eksplorować każdą dziurę. Dosłownie. Ja no nie wyobrażam sobie tej gry, gdyby tutaj takiego nie było exploringu, nie? O kurczę, czy ja tam wejdę jakoś? Tak na szybkości, ale to nie wyszło zbytnio, bo troszkę chyba zostałem podpalony, ale to nic. Ostrze, opłacało się. Kasa nie za bardzo, gaza. No dobra, powiedzmy, że się opłacało. Teraz tutaj, opla! O, wychodzimy. O, już ktoś tam biegnie. Fuck. Coś tam się bije z zombie, czy to zombie? Co tutaj jest grane? Jeszcze coś. Jezus, jeszcze coś masz do dodania. Nie wierzę. Durne zombie.
Kurde. <clears throat> Dobra. O, dawaj, kurde, przecież go w łeb bije. Już powinien dawno zdechnąć. Okej. Jakoś mniej więcej poszło. Dobra. Zmieńmy sobie broń może na tą. To ona taka dość interesująca. O, normalnie cały odcinek na eksplorowaniu. No kurczę. Super sprawa. Szkoda, że do nie wszystkich pomieszczeń można włazić. To mnie boli, nie? O, kolejne szafki. Kurde, w szafkach gwoździe, nie? No spoko. Szkoła. O nie. O nie. Dobra. Przynajmniej w tym kiblu nic mnie nie wystraszyło. No nie. <laughs> Kurwa. O, aż mnie ciarki przeszły. Serio, biblioteka? Really? Serio? Co ty tu robisz? O kurde, ale ich tu jest. No świetnie. No świetnie. No po prostu świetnie. A ja nie mam broni, w sensie takiej strzelnej, takiej piw-paw. No i co? I oni sobie drzwi nie otworzą, patrzcie na to ty. Ale jaja. Heh. Ja pierdzielę, oni sobie drzwi nie otworzą, nie? Weź tu ich pokonaj teraz. O, ale dostał! Okej, to mi się nie udało.
Musisz wszystko parować, szmato. Patrzcie na to, nie? Era jasna. Niedobrze, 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 niedobrze. Ale dostał. Kuźwa mać, znowu będę pół godziny z nimi walczył, nie? O, następny dostał. Ładnie, ładnie, ładnie. Huh! Pięknie po ryju. Kuźwa, nie wierzę w to po prostu. Więcej ich tu nie mogło być. Czekajcie, ja coś muszę wymyślić, bo tak to ja będę, nie wiem. Lepsze gwiazdki do rzucenia. Dobra, dajmy te. Oła! Ty gnojku. Zabiję cię gwiazdkami, nie? Autentycznie. No, bez kitu. Zabiłem go w sumie prawie samymi gwiazdkami. Ale mi przypieprzył. No i gwiazdek już nie mamy. Lepsze gwiazdki do rzucania. Petardy. O, koktajle Mołotowa. Teraz płoniesz, Franco. Teraz płoniesz. Okej. A ja zlutuję przynajmniej twoich kumpli. Czekajcie, gdzie to było? Gdzie to było? Tutaj jeden chyba, tak? Tak. Dobra, tu drugi. Aha, tego chyba przeluciłem. Coś tu się mi jeszcze jak gdyby świeciło. Brak miejsca. Tu jest gdzieś koleś. Albo na dole? Nie, tu jest.
O, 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 fuck, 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 fuck. Dobra, czekajcie, się uleczę. Czy te klucze mogę wziąć? Nie mogę. No szkoda. Może coś fajnego by otwierały. Czy ja dzisiaj znajdę tą antyzynę? Czy niekoniecznie?
Jade, nie ma tu antyzyny. Wygląda na to, że będziemy musieli omówić to inne wyjście. Ale nie byłem jeszcze w klasie C.
Piwnica jest dość spora. Znajdź klucz. Spotkamy się na dole.
No klucz chyba był tamten, nie? W tamtej szafce wcześniej. O nie, tutaj jest jakiś klucz, dobra. Wszystko? Wszystko chyba. Okej. Dobra, w takim razie idziemy, chciałem powiedzieć. Kici, kici, taś, taś. W sumie zajebista broń. Na zombiaki jest naprawdę okej, tylko że muszę ją naprawić. Okej. No, na zombiaki jest naprawdę dobra ta broń. Patrzcie, jak se stanęła. Idealnie, żebym ją jej ryj rozwalił. Kurde. Ideolo. Chyba ja to luciłem już tutaj, coś mi się wydaje. O, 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 o. Skąd ich się tu tyle bierze? Biegacz! Serio? Nie wiem, skąd tu biegacz się wziął, no ale dobra. Biegacz i dwa zwykłe. O! Serio? Wow!
Dobra, zregenerujmy troszkę siły. O! Wiedziałem, wiedziałem. Dobra. Co? Biegusiem, nie? Czy coś tu mamy ciekawego? Raczej nie. To jest na dole? <gasps> Jezus! Jezus, nie wierzę w to. Znowu to samo, znowu gówno wybuchające. Wprost na ryj mi wyszło i do widzenia. No. Tak. Dobra, kochani, słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę. No i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!